Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Prawo finansowe i skarbowość.
O czym są te studia?
Prawo finansowe i skarbowe to dziedziny wiedzy dotyczące finansowych interesów państwa. Utrzymanie organizmu państwowego spoczywa na barkach obywateli. Celem prawa skarbowego jest zapewnienie odpowiednich wpływów do budżetu. Państwo finansowe Celem prawa skarbowego jest zapewnienie odpowiednich wpływów do budżetu. Prawo finansowe zaś reguluje gospodarkę finansową państwa i jest bardzo szeroką dziedziną wiedzy o budżecie, wydatkowaniu pieniędzy publicznych oraz podatkach.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą skrupulatność, dokładność, precyzja, uczciwość, bezkompromisowość, determinacja.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wykonywanie analiz prawnych w zakresie specjalizacji, opiniowanie projektów legislacyjnych, stosowanie przepisów skarbowych oraz celnych, stosowanie przepisów prawa finansowego na szczeblu samorządowym, wykonywanie zadań z zakresu różnych zastosowań prawa bankowego.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak zarys prawa pracy, międzynarodowe prawo podatkowe, podatki dochodowe, unia walutowa, język angielski.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Procedury rozliczania podatków od towarów i usług, inwentaryzacja jako narzędzie weryfikacji aktywów i pasywów przedsiębiorstwa, wdrożenie systemów finansowo-księgowych, pojęć i pojęcie i zakres środków trwałych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w sektorze bankowym, wykonywanie obowiązków w administracji skarbowej, zatrudnienie w organach prawodawczych, pracę w jednostkach samorządu terytorialnego, pracę w redakcjach czasopism i portali specjalistycznych.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał Studia kropka P L i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.